Drodzy Państwo, witam Was serdecznie. Zapraszam na mój kolejny materiał. Dzisiaj będzie coś od firmy Arctic Cooling, pewnie dobrze większości z Was znanej. Słynie właśnie ona z produkcji chłodzeń na karty graficzne, na procesory, jak również pasty termoprzewodzącej, która jest bardzo popularna, niezbyt droga, całkiem daje radę. Tutaj mamy do czynienia z produktem Accelero Twin Turbo trzy, czyli najnowsze jak gdyby dziecko z tej serii. Ja kiedyś testowałem chyba pierwszą edycję tego chłodzenia, bodajże jeszcze na kartach A M D z serii sześć. Jak widać, mamy sześć lat gwarancji, co jest dość istotną rzeczą i bardzo ważna rzecz, to jest informacja tutaj zawarta na dole opakowania, nie mamy żadnego kleju, także jeżeli chcemy przywrócić kartę do pierwotnego stanu, żeby odesłać ją na gwarancję, nie będzie to stanowiło żadnego najmniejszego problemu, bo wiadomo, że wcześniej były używane tutaj właśnie kleje do przyklejania między innymi radiatorów i w tym momencie był problem z ich odklejeniem. Za chwilkę sobie rozpakujemy chłodzenie, bo ono jest naprawdę dość ciekawe, ale zanim to zrobimy, oczywiście tutaj kilka zdjęć na tyle pokazane, jak zachowuje się standardowo karta, na przykład to jest na przykładzie karty G T X siedemset siedemdziesiąt, ile ciepła generuje się na tym rewersie P C B, wydzielanego przez rdzeń czy też przez pamięci, a jak wygląda sprawa właśnie tutaj w przypadku zastosowania tego chłodzenia Arctic Cooling. Także widać, że tutaj to ma również wpływ, bo ta część właśnie to jest górna część, którą montujemy na rewersie, na rewersie P C B karty graficznej. Oczywiście będzie i chłodniej, i ciszej, to sobie sprawdzimy. Ja sobie zrobiłem teściki właśnie na karcie, jakie będę używał do tego chłodzenia, mianowicie G T X sześćset sześćdziesiąt Titanium. Zobaczcie, jakie były temperatury na tamtej karcie ze standardowym chłodzeniem referencyjnym i jakie były oczywiście tutaj, jaki był poziom głośności versus to chłodzenie Arctica. Także dajcie mi chwilkę, ja wyjmę wszystko z opakowania, zerkniemy sobie na to cudo. Zaczniemy sobie najpierw od akcesoriów. Przejścióweczka Molex do dwa razy cztery pin, takie małe, jeżeli chcielibyśmy podłączyć wentylatory na chłodzeniu pod, wentyl-, pod zasilacz, a nie pod kartę graficzną. Instrukcja obsługi, która się może przydać, thermal pady, które dociąć trzeba pod własne potrzeby. Również oczywiście wszystkie elementy montażowe, śrubki i inne rzeczy. Wspornik, tak aby karta nam się z chłodzeniem nie wyginała, bo naprawdę będzie ona ciężka, zwłaszcza że ten backplate, tak sobie go nazwijmy, w postaci radiatora troszkę waży, powiem Wam szczerze, jest naprawdę potężny. On ma za zadanie odbierać ciepło, które powstaje na rewersie karty graficznej, czy też powstałe z zamontowanych tam pamięci, czy też na przykład powstałe poprzez wydzielanie ciepła przez sekcję zasilania, czy rdzeń G P U. I również taka foliowa podkładka, która będzie zabezpieczała styk jakichkolwiek elementów na rewersie karty właśnie z tym backplate'em. Także tak prezentują się tutaj nasze dodatki. Teraz pozwólcie, że przejdziemy sobie do samego chłodzenia.
A tak prezentuje się samo chłodzenie. Dwa wentylatory dziewięćdziesięciomilimetrowe w kolorze białym, typowo dla Arctica. Cała góra chłodzenia jest wykonana z plastiku. Wymiary teraz zobaczycie na ekranie, będzie to łatwiej Wam pokazać. I według producenta potrafi to chłodzenie odprowadzić do dwustu pięćdziesięciu watów ciepła, czyli T D P dwieście pięćdziesiąt. Aluminiowy radiator, podstawa miedziana z nałożoną od razu pastą termoprzewodzącą. I tutaj widać czteropinowe małe wejście do podłączenia chłodzenia wentylatorów na chłodzenie tak naprawdę pod kartę graficzną. Rurek cieplnych mamy pięć, sześciomilimetrowe miedziane, zwróćcie uwagę, czyli tak to wygląda. I jeszcze na boku logo Accelero Twin Turbo trzy. Pozwólcie teraz, że zamontuję chłodzenie na karcie graficznej i do Was za chwilkę wracam. Dobrze, chłodzenie jest zamontowane już na kartę graficzną. Akurat w tym przypadku mamy sześćset sześćdziesiąt Titanium, także kartę z krótkim P C B. Troszkę dziwnie to wygląda, bo chłodzenie wystaje dość mocno poza obrysy karty. Natomiast w przypadku normalnego P C B nie będzie to aż tak dziwnie wyglądało. Co ważne, chłodzenie w takiej postaci, jak teraz ją widzicie, zajmie Wam cztery sloty. Także cztery sloty musicie poświęcić, jeżeli chcecie zamontować to chłodzenie w całości, tak jak tutaj ono jest. Również trzeba zwracać uwagę na wysokość radiatorów na sekcji zasilania. Jeżeli jest ona za wysoka, czyli te radiatory są za wysokie, będzie to kolidowało z samym chłodzeniem. W większości przypadków nie powinno być jednak tutaj żadnego problemu. I zwróćmy uwagę teraz na sam radiator, ten, który zamontowany jest tutaj na górze. Naprawdę bardzo potężny. On odbiera ciepło raz, że z sekcji zasilania, z tej górnej części sekcji zasilania i również ewentualnie z chipów pamięci, które zainstalowane są na rewersie karty. Także rewelacyjna sprawa. Natomiast nie ma róży bez kolcy i to niesie za sobą minusy niestety, czasami dość poważne, ponieważ po zamontowaniu tego radiatora będzie on mógł kolidować w, tutaj z chłodzeniami na procesorze. Także jeżeli ten slot P C I Express na płycie głównej razy szesnaście pierwszy macie niezbyt daleko odsunięty od socketu, będzie to z pewnością kolidowało i będziecie prawdopodobnie musieli przełożyć to chłodzenie, to chłodzenie w, w inny slot na płycie głównej. Tak to wygląda. Natomiast no, tutaj plusem zdecydowanym jest to, że jest to naprawdę potężny radiator. Mało tego, przykręcany, nie przyklejany. Nie musicie tutaj tracić gwarancji w przypadku montażu tego chłodzenia, co jest dość istotną rzeczą. I kolejna rzecz to wspornik, ten tutaj. E, wszystko jest naprawdę ładnie opisane w instrukcji obsługi, jak się to montuje, także problemu dla Was to stanowić nie powinno. Ten wspornik właśnie ma za zadanie usztywnienie całej karty, tak aby ona nie zwisała nam w slocie, bo uwierzcie mi, troszkę to waży, także swoją wagę to ma. E, także ten wspornik z pewnością się przyda. Ja będę testował akurat bez tutaj tego radiatora na górze, bo u mnie to chłodzenie nie wejdzie, będzie kolidowało akurat z chłodzeniem na procesorze, ale chodzi o sprawdzenie temperatur akurat tutaj na rdzeniu G P U. Zobaczymy, jakie jest, jakie są różnice pomiędzy standardowym referencyjnym chłodzeniem. Minusem również tutaj moim zdaniem jest to, iż nie mamy żadnych radiatorów, które by chłodziły nam kości pamięci na karcie, aczkolwiek ta karta tak czy inaczej tych pamięci chłodzonych w oryginale nie ma. Problemu być nie powinno, pamięci G D D R pięć tak bardzo się nie grzeją i w wielu przypadkach również nie są chłodzone radiatorami, także no, bólu wielkiego nie ma, natomiast radiatorki by się przydały, aczkolwiek rozumiem tutaj producenta, bo chciał nie ingerować w kartę w ten sposób, aby, mm, tracić, abyście stracili gwarancję, bo wcześniej w chłodzeniach Arctic właśnie były użyte kleje do przyklejania radiatorków, one lepiej się trzymały niż taśma, taśma potrafiła odpadać, natomiast minusem było to, że później tego radiatora nie można było zdjąć i ewentualnie jak reklamowaliście kartę graficzną, musieliście reklamować kartę graficzną, to był z tym duży problem. Także tak prezentuje się no naprawdę kawałek klocka, powiem szczerze. Chłodzenie Twin Turbo, Twin Turbo trzy, Accelero Twin Turbo trzy, dokładnie taka jest jego nazwa. A teraz pozwólcie, że przejdziemy sobie do testów. Zobaczcie na ekranie porównanie do standardowego chłodzenia i jeżeli chodzi o temperaturę i o głośność, o poziom głośności obydwu tych chłodzeń, a na koniec kilka słów mojego podsumowania. Czas na kilka słów mojego podsumowania. Moja ocena to cztery gwiazdki, czyli srebro. Męczyłem się, powiem Wam szczerze, z tematem, czy dać złoto, czy srebro, ale jakie czynniki miały wpływ na moją ocenę? Przede wszystkim chłodzenie nie jest zbytnio atrakcyjne, jeżeli chodzi o wygląd, nie oszukujmy się, do pięknych nie należy. Dodatkowo z tym radiatorem zamontowanym na górze P C B karty graficznej zajmuje aż cztery sloty, czyli sporo. I kolejna rzecz, najbardziej chyba istotna tak naprawdę, to jest to, że będzie problem z kompatybilnością, jeżeli zamontujecie jakieś większe chłodzenia na procesorze, bo ten radiator właśnie będzie haczył. Mógłby on być niższy i wtedy problemu takiego wielkiego by nie było. Dlatego też taka, a nie inna ocena. Oczywiście ten radiator można sobie zdjąć bez problemu i nie montować go, natomiast jeżeli macie takie dobrodziejstwo w jego postaci, to z pewnością warto byłoby to wykorzystać, bo dobrze odbierze ciepło właśnie chociażby z pamięci montowanych na górze karty, które zazwyczaj nie są chłodzone, jak i również z sekcji zasilania.
Jeżeli chodzi o wydajność, tutaj rewelacja, naprawdę rewelacja. Zwróćcie uwagę, że ogromne były różnice w temperaturach pomiędzy stokowym chłodzeniem a tym właśnie Accelero Twin Turbo trzy. Bardzo cicha praca, także wentylatory nawet się nie, nie wkręcały na wyższe obroty. I co się chwali, to to, że nie tracicie gwarancji po zamontowaniu tego chłodzenia, bo nie macie żadnych elementów przyklejanych, co jest ogromnym plusem. Troszkę brakło mi tu, powiem szczerze Wam, radiatorów na pamięci, w razie czego, gdyby ktoś chciał przykleić, taka możliwość powinna być, natomiast można sobie oczywiście dokupić je osobno na stronie Arctica, także tak to wygląda. Mówię, jeżeli chodzi o wydajność i kulturę pracy, rewelacja. Troszkę zawiodły mi tutaj te, zawiodła mnie ta kompatybilność właśnie z większymi chłodzeniami na procesorze. I musicie ten slot P C I Express pierwszy razy szesnaście mieć obniżony na płycie głównej, nie może być on pierwszym slotem, żeby to chłodzenie w ogóle się zmieściło z tym górnym radiatorem. Tyle ode mnie na dzisiaj tak naprawdę. Ja Wam bardzo dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie, poproszę o łapę w górę, jak Wam się film podobał. Pozdrawiam, hej!